Dworzec autobusowy, architektoniczna wizytówka Kielc, został uroczyście otwarty. W ceremonii uczestniczyli przedstawiciele władz państwowych, samorządowych, parlamentarzyści oraz licznie zebrani kielczanie. Uczestników powitał prezydent Kielc Bogdan Wenta, który podkreślał znaczenie Centrum Komunikacyjnego dla miasta i regionu oraz dziękował wszystkim zaangażowanym w przeprowadzenie modernizacji dworca.
Lata 70. projekt bardzo wizjonerski, który stał się także wizytówką miasta. 84 rok, lipiec, oddany do użytku, po 9 latach dworzec zaczął żyć swoim życiem funkcjonalnym. Dlatego pozwólcie Państwo, że wymienię nazwiska architektów. Pana architekta Edwarda Modrzejewskiego, inżyniera Jerzego Gadkiewicza i właśnie wizjonera inżyniera Mieczysława Kubali, którego wizja właściwie jest do dzisiaj. Dzięki determinacji władz miasta pod przewodnictwem pana prezydenta Lubawskiego, który jest dzisiaj także obecny, w 2016 roku można było odkupić od PKS2 właśnie tą przestrzeń i przystąpić do projektu, którego wynik widzimy za sobą. Firma Budimex w 2018 we wrześniu rozpoczęła, a dzisiaj wszyscy mamy ten efekt. Otwieramy nowoczesne centrum komunikacyjne.
Oddanie do użytku wyremontowanego dworca autobusowego to spełnienie wieloletnich oczekiwań mieszkańców, podkreśliła Barbara Damian, dyrektor Zarządu Transportu Miejskiego w Kielcach. Powstało nowoczesne centrum komunikacyjne, które może obsługiwać przewoźników komunikacji miejskiej, busów, autobusów dalekobieżnych i międzynarodowych, dodała dyrektor ZTM.
W budynku zostały zastosowane nowoczesne rozwiązania techniczne i technologiczne. Sam obiekt nadal jest unikalnym na skalę światową, a jego kształt nawiązujący do kosmicznego spodka rozpoznawalny jest niemal przez każdego. Warto w tym miejscu podkreślić, że dworzec po przebudowie zachował swój oryginalny i niepowtarzalny charakter. Nadal jest tutaj wyspa, którą okrążają autobusy podjeżdżające na stanowiska odjazdowe.
W części oficjalnej uroczystości głos zabrali również przedstawiciele Ministerstwa Funduszy i Polityki Regionalnej, Polskiej Agencji Przedsiębiorczości oraz wykonawcy inwestycji firmy Budimex.
Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej wspiera wiele inicjatyw, w tym w ramach programu Polska Wschodnia, tą inicjatywę. Duża kwota, 68 milionów jako całość inwestycji, z czego na samofinansowanie ze środków europejskich przeznaczyliśmy 48 milionów złotych. To bardzo dużo pieniędzy jak na tego typu obiekt. Obiekt, który stał się połączeniem czegoś, co było, czyli części historycznej, z nową, nowoczesną częścią.
Obiekt, który jest teraz za moimi plecami, kosztował około 70 milionów złotych, z czego 70% pokryły środki unijne. Natomiast należy pamiętać, że jest to część większego projektu komunikacyjnego na sumę niespełna ćwierć miliarda złotych, gdzie 128 milionów zostanie również pokryte ze środków Unii Europejskiej.
Firma Budimex wraz ze swoimi wykonawcami mogła zrealizować ten remont i modernizację dworca autobusowego PKS w Kielcach. Oczywiście wiele innych osób oraz instytucji i podmiotów brało udział w tym procesie inwestycyjnym.
Występ Kieleckiego Teatru Tańca uświetnił ceremonię otwarcia Centrum Komunikacyjnego. Tancerze rozwinęli tradycyjną wstęgę, a łazik marsjański Politechniki Świętokrzyskiej dostarczył nożyczki. Do przecięcia wstęgi prezydent Kielc zaprosił przedstawicieli Ministerstwa Funduszy i Polityki Regionalnej oraz Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, marszałka województwa świętokrzyskiego Andrzeja Będkowskiego, wicewojewodę świętokrzyskiego Rafała Nowaka, byłego prezydenta Kielc Wojciecha Lubawskiego, projektantów obiektu oraz przedstawicieli wykonawcy modernizacji dworca. Nowo wyremontowany obiekt poświęcił biskup pomocniczy diecezji kieleckiej Marian Florczyk. Centrum Komunikacyjne w nowej odsłonie to bez wątpienia jeden z najnowocześniejszych dworców autobusowych w Polsce. Remont obiektu trwał 2 lata i kosztował prawie 70 milionów złotych. Projekt uzyskał dofinansowanie ze środków pochodzących z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach programu operacyjnego Polska Wschodnia 2014-2020.